Siemano, dzisiaj pogadamy sobie na temat skrzyni automatycznej zero C K. Słyszeliście na pewno o tym, bo o tym jest dużo materiałów. Natomiast o zero C L? Słyszeliście coś takiego? Nie słyszeliście? Zapraszam Was, do, zostańcie ze mną do końca, pokażę Wam, czym się różni zero C K a zero C L. Czym to się różni? Jeżeli wiecie, zostawcie od razu znak w komentarzu, że wiecie od razu, a jeżeli nie, to zapraszam Was do materiału. Ja się biorę za rozbieranie i bierzemy się za wymianę filtrów olejów w skrzyni zero C L. Audi A cztery B dziewięć. Takiego zabiegu, słuchajcie, się przygotować, potrzebujemy kilka elementów. Dobrze mieć zestaw śrubek w razie gdyby stara po prostu uległa zniszczeniu ze względu na to, że są to niestety śruby aluminiowe. Mówię rezerwowo, bo ja zazwyczaj używam starych, oryginalnych śrub, nie ma sensu tego kupować, mam z trzy cztery zestawy takie w razie W, jakby mi jedna czy dwie pękła, ale to tak rezerwowo, tego możecie, a nie musicie mieć. No, trochę oleju, czyli tak minimum sześć litrów do wymiany. Uszczelka, tutaj macie nawet numer do niej. Uszczelka takiego, takiej miski olejowej, jeden filtr, drugi filtr, filtr jak gdyby przelewowy, przelewka tak zwana, dwa korki do miski, no i olej. To jest wszystko, co potrzebujemy do takiej wymiany. Pokażę Wam od razu, jak takie Audi się prezentuje od razu od, od dołu. Czyli co, no ściągamy sobie na pewno osłony, tutaj będziemy musieli opuścić trochę zawieszenie i będziemy brali się za rozbiórkę. Czym to się różni? Słuchajcie, o tym właśnie my chcieliśmy pogadać. zero C L od zero C K różni się głównie tym, że jest to napęd na cztery koła, czyli mamy tutaj, jak widzicie, mamy wał. Wał, który idzie nam na tylną oś, no i mamy oczywiście półośki na przód. Tym się różni generalnie zero C K od zero C L, a resztę budowy zobaczycie za chwilkę. Jak tutaj uda mi się to wszystko porozbierać, poodsuwam, to zobaczycie, że tak naprawdę różnice są niewielkie, a mechatronikę zobaczycie za chwilę, ze względu na to, że niczym ona się nie różni. Tak naprawdę filtry i, filtry i cała mechatronika, filtry, uszczelki, śruby i tak dalej są dokładnie takie same jak w przypadku skrzyni zero C K. Dobra, ja się biorę za porozbieranie, zaraz Wam pokażę następne kroki, co dalej w takim przypadku, jak to trzeba zrobić, żeby wszystko pięknie nam działało w takiej Audi. Oczywiście nie powiedziałem o najważniejszej rzeczy, którą e, trzeba przystąpić do e, takiej roboty. Trzeba mieć program diagnostyczny e, do tego typu pojazdów i trzeba zablokować e, dodatkową pompę oleju w skrzyni biegów, tak zwaną pompę A T F. Bez zablokowania tego możemy uszkodzić naszą skrzynię biegów, no i takie auto już niestety nam z podnośnika nie zjedzie, więc procedura jak gdyby wymiany nie jest jakaś super skomplikowana, trzeba trochę mieć doświadczenia i co nieco wiedzieć na temat tej wymiany. Natomiast bez y, jakiejś procedury diagnostycznej, bez zablokowania tej pompy, no możemy niestety uszkodzić sobie skrzynię, a to są koszty naprawdę, naprawdę duże. Więc y, na własną rękę, czy warto to robić, to tak nie do końca bym polecał, aczkolwiek przynajmniej będziecie wiedzieli, jak to zrobić dobrze i czy taki serwis, który obsługuje w waszym mieście, będzie potrafił w ten sposób podejść do tematu.
Kolejny krok za nami, spójrzcie, tutaj olej już nam ścieka, dodatkowo zrzucone jest zawieszenie, tak? Bo w A cztery niestety jest tak, że musimy sobie zawieszenie albo opuścić, albo zrzucić przynajmniej częściowo, czyli nasze bananki tutaj jeden i drugi odsuwamy sobie na bok, zrzucamy jakby całe to mocowanie, zaznaczamy sobie na punkty, ewentualnie później dobrze jest zrobić zbieżność, tak? Eee, zrzucamy olej korkiem spustowym, drugi korek mamy wlewowy, odłączamy wszystkie połączenia elektryczne. No i teraz czekamy, aż sobie olej swobodnie spadnie z miski. Dodatkowo spójrzcie tutaj, jaka ta miska już jest cała mokra, więc jesteśmy prawie że pewni, że olej albo nie był wymieniany, a jak był, to bardzo dawno temu. Także tu wszystko jest dookoła do wyczyszczenia. Miska oczywiście wjedzie w myjkę. I tak to powinno się zrobić, że skrzynia musi być czysta, żebyśmy byli pewni, że jest w pełni sprawna, nie ma żadnych wycieków ani innych tutaj jakichś niedogodności związanych ze, z pracą tej skrzyni. Dobra, zleci olej, zrzucam miskę, pokażę Wam co dalej. Słuchajcie, e, micha ściągnięta, nasza wtyczka odpięta, która jest obowiązkowa do e, jakby ściągnięcia mechatroniki, aby dostać się do filtrów. Zostaje nam teraz kilka elementów, kilka śrub tutaj. No i bierzemy taką naszą mechatronikę już na stół i zaraz zobaczycie, jak będą wyglądały filtry. E, kolejna rzecz, e, która nas czeka, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem śrubek. To odkręcamy i zrzucamy. Słuchajcie, opuszczona, zostaje nam taki otwór na montażowy do niej. Ja już Was zapraszam do stołu. Wszystko leży na kartoniku. Tak wygląda mechatronika i trzy filtry, o których wspominałem. Nie, nie powiedziałem na początku, że jeszcze magnesy dobrze mieć nowe, nie? Jak nowe magnesy założymy, to już w ogóle jest super. Które są montowane w misce olejowej. W tej chwili miska już jest w myjce, moczy się, także ten filtr, jak widzicie, jeszcze oryginał. Także nie wiem, czy wymieniane, czy nie. Zaraz podniesiemy to wszystko, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w środku, bo to jest w sumie najważniejsze. Słuchajcie, filtry na wierzchu, także no nie wyglądają, powiem szczerze, najgorzej. Spodziewałem się czegoś gorszego tutaj znaleźć. Natomiast y, widziałem gorsze te filtry, nie są takie złe. No wiadomo, są już wiekowe, bo to widać, że one są już ciemne, czarne, ale naprawdę widziałem gorsze. Były aż takim nalotem dziwnym. Jeden i drugi filterek, no i przelewka oczywiście leży obok. No i teraz bierzemy się za montaż. Wylejemy jeszcze tylko ten olej, który tutaj widzicie. Zostaje zawsze, wylewa się z, jakby z tych kopułek pod filtrami, tych, tych obudów. No i teraz zostaje nam nic innego, jak zabrać się tutaj za montaż nowych. Micha poskładana, korek spustowy założony, chłodnica założona, słuchajcie, łapa pod skrzynią już mamy założoną. Teraz składamy zawieszenie i bierzemy się za uzupełnienie płynu. Zobaczcie, jak wyglądała miska, jak wygląda teraz. W ten sposób prowadzimy naprawy, że naprawdę to musi być u nas czysto, ładnie. Widzieliście, jak wyglądała wcześniej skrzynia, jak jest teraz doczyszczona. Wiadomo, no jakieś tam tu pozostałości minimalne są. Już nie, też nie chcemy zrobić tego, żeby było lepsze jak w oryginale. Ale wygląda to naprawdę zacnie. Także e, jak robić to porządnie. E, składam zawieszenie i za chwilę uzupełniamy e, wstępnie płyn w skrzyni.
Wstępne napełnienie skrzyni już za nami. Zawsze to robię tak, że wtyczki od skrzyni, które tutaj widzicie, jedną, drugą, trzecią, zapinam zawsze na samym końcu już po wstępnym uzupełnieniu skrzyni, ze względu na takich bezpieczeństwa, byśmy powiedzieli, tak? Że no lepiej buchać na zimne, żeby cokolwiek się tutaj jej nie, nie włączyło, jakiś tryb czegoś i żeby nie poszła na sucho. Mimo wszystko zawsze zrobić to w ten sposób jest moim zdaniem bezpieczniej. Oczywiście każdy robi według swojej sztuki. Ja to robię w ten sposób. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Wszystko jest poskładane, zawieszenie w międzyczasie też. Teraz yy, zabieram się za komputer, odblokuję sobie pompę yy, A T F-u, no i uzupełnimy skrzynię już do końca, zagrzejemy auto i to będzie tak naprawdę na tyle. Także zero C L, zero C K podsumowując różni się tylko tym, że mamy po prostu trochę dłuższą skrzynię, mamy ten tutaj element, który widać, tak, czyli różni się nam napędem cztery na cztery, a tak naprawdę mechatronika, sterowanie i tak dalej, to wszystko wygląda praktycznie identycznie jak w skrzyni zero C K, czyli ośka przednia. Ja Was serdecznie pozdrawiam, dzięki za oglądanie, do zobaczyska, cześć. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, żeby poprawnie napełnić taką skrzynię biegów, nie tylko trzeba mieć adapter, jak tutaj widzicie, już pompa jest odblokowana, tu wszystko sobie już leci elegancko. Nie tylko trzeba jak gdyby to napełnić i zostawić jak manuala, ale tutaj jak najbardziej jest wymagane to, żeby zagrzać tą skrzynię, tak? Także to auto musi pochodzić na podgrzeczniku, aż osiągnie temperaturę. Więc bez tego to napełnienie skrzyni nie jest tak do końca profesjonalne. Natomiast, natomiast słuchajcie, z doświadczenia mogę wam powiedzieć tylko tyle, że na rozgrzanej skrzyni biegów i na chłodnej takiej skrzyni biegów tak naprawdę różnica napełnienia jest stosunkowo niewielka, bo tam na dosłownie kilka mililitrów, może setka, może, może sto pięćdziesiąt mililitrów jest różnicy, że wejdzie więcej. Natomiast no, trzeba to robić wedle producenta, tak? Producent każe w ten sposób to robić, więc w ten sposób to staramy się robić. I tak trzeba po prostu to zrobić, tak? Natomiast z doświadczenia wiem, że ta ilość tego płynu, która powinna wejść, tak naprawdę się za bardzo nie różni. Jaka tutaj jest przyczyna, żeby rozgrzewać? Ciężko powiedzieć, myślałem na początku, że faktycznie jest ilość napełnienia tego, ale niestety w praktyce to jest inaczej, tak? Tutaj w tym przypadku, jak widzicie, auto się już tam grzeje, słyszycie jak chodzi i wszystko jest jak gdyby w porządku. Także za chwilę kończymy, pokażę Wam końcówkę napełnienia, no i składamy do kupy. To będzie cały, cały dzisiejszy dzionek z naszą A cztery B dziewięć zakończony zero C L.